Wydawnictwo SQN przedstawia Marcin Mortka. Dzień próby Doli. Czyta Filip Kosior dla Pique Voice Audiobooki. Trzęsącymi się rękami wyłuskałem klucz z kieszeni i wepchnąłem go do dziurki. Z trudem obróciłem go w zamku i aż zamknąłem oczy, gdy usłyszałem głośny zgrzyt. Od dawna trzeba było kapnąć tam oleju, pomyślałem w panice. Dobrze, że chociaż Sara o tym nie wie. Oberwałoby mi się dwukrotnie. Naparłem na klucz i zamek niechętnie ustąpił. Drzwi do furty w murze wokół gryfa wreszcie i z przeciągłym jękiem się otwarły. Edmund? Zawołała Sara z wnętrza karczmy. Spojrzałem za siebie w panice i pozbierałem koszyki z ziemi. Edmund, ojciec Rumianek już jedzie, wołała Sara. Już jedzie? Powtórzyłem sardonicznie w myślach. Już. Dobrze, że się spóźnił, bo w przeciwnym razie nigdy nie wpadłbym na ten błyskotliwy plan. Zachrobotały otwierane drzwi, co oznaczało, że moja żona lada moment znajdzie się na werandzie, a wtedy mnie dojrzy. Dolo, już po mnie. Otworzysz bramę? W głosie Sary pojawiła się mocniejsza, bardziej kategoryczna nuta. Już, już otwarta, wybełkotałem. Wystarczy popchnąć. Ja muszę po prawdziwki i po maliny do ciasta, i jagody. Kroki Sary zastukały na werandzie. Edmund? Tym razem w jej głosie zadźwięczało żelazo, jakby już zaczęła porządkować fakty w głowie. Edmund, marudzisz na wizytę ojca od rana. Jeśli właśnie wpadł ci do głowy jakiś durny pomysł, kochanie, daj spokój. Rozległy się zimne słowa Andrei. Nawet z tej odległości wyczułem zapach jej świeżo wykrochmalonej sukni. To oczywiste, że ten darmozjad dał drapaka razem ze swoją pożar się dolo bandą brudasów i zboczeńców. Może to i dobrze, bo nie chcę, by ten elf gapił się na ojczulka, jakby chciał go pogryźć, a ten łysy dziad... Edmund, niemniej musisz z nim porozmawiać o wierze. Koniecznie, kochanie. To wysoce niepokojące, że dorosły człowiek ucieka od rodziny w dniu próby doli i... Edmund! Wrzasnęła Sara zniecierpliwiona i wściekła. Chodź tutaj natychmiast, inaczej to ja porozmawiam z tobą o wierze i to tak, że sama Dola przyjdzie się przysłuchiwać. Już, zawołałem piskliwie, zbierając koszyki, które zdążyły mi powypadać po raz drugi. Ja tylko, no, po grzybki skoczę i po maliny, zaraz będę. Zatrzasnąłem furtę za sobą i ścigany gniewnymi okrzykami żony popędziłem w stronę lasu niczym zając z podpalonym ogonem. Nie mam pojęcia, dlaczego wizyty ojca Rumianka budziły we mnie taką trwogę. Nie miałem wszak nic przeciwko temu, by gościł u nas na obiedzie. Rozmawiałem z nim wielokrotnie przy różnych okazjach, a nawet zdarzyło się raz czy drugi, że całą rodziną złożyliśmy mu wizytę. Nie byłem również na bakier z wiarą. Czciłem Dolę bez przesadnego zaangażowania, ale z szacunkiem należnym bóstwu opiekuńczemu, ponieważ nosiłem w sobie przeświadczenie, że Dola nie potrzebuje od nas niczego więcej.
Cóż, ojciec Rumianek był innego zdania. Zniósłbym to nawet, wszak na co dzień przebywałem wśród kompanów, których szajba znacznie przerastała rumiankową, ale ci nie starali się wepchnąć mi w każdy możliwy otwór ciała. Nie śpiewali niekończących się hymnów, nie błogosławili każdego kąta, nie przepędzali złych duchów ze spiżarni, nie oczekiwali, że padnę na kolana, gdy któryś wzniesie ramiona ku niebu, nie pouczali mnie ani nie obrzucali pobłażliwymi spojrzeniami. Nie spodziewali się, że będę znosił ich bełkot przez długie godziny. Poza Urgo nie robili też niczego, co skłaniałoby moją teściową do śpiewania. A trzeba zaznaczyć, że Andrzej Troll nadepnął na ucho. Każda z wizyt ojca Rumianka ciągnęła się w nieskończoność, sprawiając, że po jego odjeździe przez dłuższy czas nie mogłem dojść do siebie. Wyczerpany, znużony i przepełniony trudnym do wytłumaczenia poczuciem winy. Znosiłem to jednak z godnością i swego rodzaju pogodną rezygnacją. Natomiast wizyta ojca Rumianka w dniu próby doli była połączeniem co najmniej nieludzkim. Szczerze nie znosiłem bowiem tego święta, a konkretnie samej próby. Dola jako bóstwo opiekuńcze roztaczał nad ludźmi opiekę, ale też głosił, przynajmniej zdaniem kapłanów, że powinniśmy iść za jego przykładem i pomagać sobie na każdym kroku. Podczas dni próby doli miejscowi kapłani objeżdżali gospodarstwa swych wiernych, by je pobłogosławić, a przy tym sprawdzić, czy sobie należycie pomagamy. Trzeba było więc na tę okoliczność przygotować solidny dowód na to, jakim się jest uczynnym i pomocnym człowiekiem. Dobrze było dla przykładu opowiedzieć historię, jak to się kogoś czymś obdarowało, choć dla większości kapłanów było to absolutne minimum. Znacznie bardziej wolelibyśmy pokazali worek kiełbas, które chcemy rozdać wśród biednych, łódź, którą zbudowaliśmy dla sąsiada, ubranie, które uszyliśmy dla parobka, czy cokolwiek w tym guście. I mniejsza z tym, że większość ludzi wszystkie te rzeczy zmyślała, a kapłan i tak błogosławił ich z drżącym z udawanego wzruszenia głosem. Nie ruszało mnie to. Kłamstwo w takich okolicznościach było kwestią indywidualnego sumienia. Mnie nie przeszkadzało, że muszę coś przed kimś udowadniać. Byłem karczmarzem z powołania, wojownikiem z przypadku i prostodusznym frajerem z usposobienia. Setki razy obdarowałem żebraków jedzeniem. Karmiłem obcych i przyjmowałem ich pod swój dach. Ratowałem nieszczęśników z matni. Zabijałem stwory złego. Ba! <laughs> Zabijałem też ludzi, od których złe mogłoby się uczyć. Przypuszczałem, że Dola docenia wszystkie te czyny i w zupełności mi to wystarczało. Nie chciałem żadnej nagrody, a zdanie kapłana miałem naprawdę głęboko w dupie. W wypadku mojej teściowej i mojej żony rzecz miała się zgoła inaczej. Dla Andrei dzień próby doli zaczynał się na tydzień przed wizytą kapłana i kończył tydzień po niej. Z kolei Sara, która do kwestii religijnych podchodziła raczej pragmatycznie, wykorzystywała okazję, by wysprzątać wszystkie kąty gryfa, najczęściej moimi rękami. Ach, no i był jeszcze Urgo, który wiarę traktował bardzo poważnie i nie lekceważył żadnych świąt, a dzień próby doli był dlań jedyną okazją, by odsunąć na bok wrodzoną skromność.
Nie mogłem tego znieść. Nie mogłem patrzeć ani słuchać, jak moja teściowa zdobywa kolejne szczyty dewocji, moja żona popada w maniakalny perfekcjonizm, a mój przyjaciel robi z siebie idiotę.
To był bezpłatny fragment. Po więcej zapraszamy do aplikacji Audioteki.